Bolesław z całych sił pragnął jak najbardziej zaimponować Ottonowi III. Dlatego miejsce spotkania przygotował w sposób godny monarchy, w sposób staranny i z przepychem. Pragnął wywrzeć jak najlepsze wrażenie na gościu, dlatego zebrał najlepszych wojów, którzy stanowili jego świtę w czasie uczty i całego spotkania. Dekadę później kronikarz Gal Anonim tak opisał to wydarzenie. Na przybycie cesarza przygotował prawdziwe cuda. Najpierw hufce przeróżne rycerstwa, następnie dostojników rozstawił jak chóry na obszernej równinie. Bolesław był bardzo szanowany przez swoich podwładnych. Był on uznany za osobę odważną i mocną, bardzo silną. Na przestrzeni swojego 58-letniego życia doprowadził kraj, który odziedziczył po ojcu, kraj pierwszych Piastów, do dobrobytu i uznania wśród sąsiedzkich mocarstw. Jako polityk zdobył ogromne uznanie, które zostało wynagrodzone mu przyznaniem korony królewskiej w roku 1025. Jednym z mecenasów kariery Bolesława Chrobrego był drugi główny bohater wydarzeń roku tysięcznego, które miały miejsce w mieście Gniezno. Był nim cesarz Otton III Rudy, młody, dynamiczny, ambitny władca z dynastii Rudolfingów. Miał wielkie marzenia związane ze stworzeniem europejskiego cesarstwa pod jego władzą, cesarstwa uniwersalistycznego. W swoich planach wzorował się chwałą Imperium Romanum, dawnego Cesarstwa Rzymskiego. W chwili zjazdu gnieźnieńskiego młody cesarz miał 20 lat i już od 17 lat zasiadał na niemieckim tronie. Władcy witają się z wzajemnym szacunkiem, acz bez uniżenia. Otton III, po wymianie uprzejmości, oznajmia wolę odbycia modlitwy przy zmaltretowanym przez pogan ciele Wojciecha. Bolesław Chrobry daje chwilę intymności gościowi, osobiście pilnując, aby nikt nie śmiał zakłócić kontemplacji.
Po zakończeniu modlitwy cesarz niemiecki wraz z księciem Bolesławem Chrobrym zasiadają wspólnie do stołu, podejmując rozmowę. Podczas tego spotkania zapada wiele wniosków i decyzji o kluczowym dla państwa piastowskiego znaczeniu. Władcy ustalili, że kraj Polan będzie posiadał swoją niezależną organizację kościelną z arcybiskupstwem tutaj, w Gnieźnie. Ponadto utworzone zostaną biskupstwa w Kołobrzegu, Krakowie i Wrocławiu. Tym samym Otton III uniezależnił piastowską strukturę kościelną od metropolii mogunckiej. Otton III opowiadał swojemu przyjacielowi Bolesławowi o planach dotyczących stworzenia nowego cesarstwa, cesarstwa uniwersalistycznego. Miałoby ono składać się z czterech równoprawnych części: Italii, Galii, Germanii oraz Sklawinii, czyli Słowiańszczyzny, którą władać miałby syn Mieszka Bolesław. Władcy, zadowoleni z przebiegu rozmów i wytrawnego poczęstunku, przystępują do przekazania darów. Bolesław Chrobry w swej hojności obdarza cesarza niemieckiego Ottona III Rudego bogatą zastawą, tkaninami, drogimi kosztownościami. Bolesław Chrobry obdarował swego przyjaciela także relikwią w postaci ramienia męczennika świętego Wojciecha. Gal Anonim napisał: cesarze tyle darów uważają za cud. Nawet niemiecki kronikarz Thietmar, bardzo często niechętny wobec Słowian, napisał: trudno uwierzyć, z jaką wspaniałością przyjmował wówczas Bolesław cesarza. Otton III wobec takiego traktowania miał powiedzieć: na koronę mego cesarstwa to, co widzę, większe jest niż wieść głosiła. Nie godzi się takiego i tak wielkiego męża jako jednego spośród dostojników księciem nazywać lub hrabią, lecz chlubnie wynieść na tron i uwieńczyć koroną. Po czym zdjął swój diadem i nałożył na głowę Bolesława, symbolicznie koronując go. Ponadto podarował mu replikę włóczni świętego Maurycego i gwóźdź z krzyża Jezusa Chrystusa.
Ci wspaniali władcy, Bolesław Chrobry i Otton III, po zjeździe gnieźnieńskim rozeszli się, aby nie spotkać się już nigdy więcej. Sny Ottona o Wielkim Cesarstwie rozwiały się wraz z jego śmiercią, 2 lata po spotkaniu w Gnieźnie. Prawdziwa korona spoczęła na skroni Bolesława dopiero 25 lat później, w roku 1025. Bolesław Chrobry dźwigał ten jakże przyjemny ciężar królewskiej władzy jedynie przez kilka miesięcy. Koronę po jego śmierci przejął jego syn, Mieszko II, ale to już zupełnie inna historia. A tego dzisiejszego wieczora na dworze u Bolesława władcy będą bawić się do białego rana.
Powiesz papy, co widziałaś, tak? Brawo, brawo. Uważaj. Chodź do mnie. Dalej.